Dobry wieczór, wybaczcie ten nieformalny strój, oznacza on, że po prostu cierpię na quasi-depresję, albowiem zachorowałam na posiadanie mastifa brazylijskiego. Niestety w domu nikt nie odwzajemnia mojej choroby, wręcz przeciwnie, zapowiedziano, że jeżeli ktoś mi takiego psa sprezentuje, mam e, odmówić i nie przyjąć prezentu, ale uważam, że to jest tak naciągane, więc jakby ktoś miał dużo monet na zbyciu i chciał mi sprawić radość, to mastiff brazylijski naprawdę bardzo mnie ucieszy. Znaczy w ogóle dzisiaj mam parszywy dzień, a jak mam parszywy dzień, to stwierdziłam, że ach, pff, czemu by nie nagrać filmiku. Dzisiaj chciałabym wam powiedzieć, yy, którą książkę kupić, bo mam dwie yy, identyczne. Kobiety, które zawładnęły Europą. One wyszły, one wyszły jakiś czas temu, z dwa lata temu bodajże, z tego co pamiętam, w dwa tysiące czternastym, gdzieś w połowie roku, i Królowe przeklęte, głośna premiera początku tego roku. Być może macie wrażenie, że dwoi wam się w oczach. Też zwrócono mi na to uwagę podczas tekstu na blogu i wrzucania, spamowania tym tekstem na Facebooku, że faktycznie okładki są zbliżone. Ja, ja oburzyłam się na sugerowanie plagiatu, dlatego że różnica jest wybitna, ale od teraz wzięłam je do ręki i słuchajcie, to jest ta sama kobieta, one, one mają te same pierścionki na dłoniach, pomimo że mają troszeczkę inne, inaczej złożone ręce, ale, ale to jest naprawdę ta sama kobieta. Niezwykłe. Książka ma nie tylko po, podobną okładkę, jedna do drugiej. Co je łączy, to tematyka, mianowicie biografia, biografie kobiet. O, obie to są zbiorcze biografie. Królowe przeklęte, które kosztują trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt, trzydzieści pięć złotych, to sześć kobiet. I te kobiety, które zawładnęły Europą w twardej oprawie, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli czterdzieści pięć, równe dziesięć złotych różnicy. Nie wiem, jak to jest zrobione, bo przyznam się szczerze, że ja zapomniałam o tej książce. To znaczy pamiętałam, że mam ją na półce, pamiętam, że mi się podobała. Pamiętam, że polecam przede wszystkim tę, nie tę. O, tu mamy dwanaście biografii, tu mamy sześć. Ta książka jest troszkę fizycznie większa, ale ta ma mniejszą czcionkę. Mniej kobiet do opisania, więc te biografie powinny być naprawdę bardziej wyczerpujące i ciekawsze. Natomiast tutaj biografii jest dwanaście.
One się w niektórych miejscach pokrywają, ta, ponieważ tu mamy dwanaście biografii, więc jest bardziej, opowiada o większej ilości kobiet, bo o dwunastu nie trzeba zdawać matematyki na maturze. Natomiast chociażby tutaj mamy Aleksandrę, żonę ostatniego cara Rosji, której tutaj nie mamy, ale tu mamy na przykład królową Elżbietę, kogo, kto tam jeszcze jest? Jest tu i tu jest Krystyna, królowa Szwedów, oczywiście Sisi, Maria Antonina, tu jest dodatkowo Elżbieta Pierwsza, żeby tak powiedzieć z pamięci. No słuchajcie, wiedziałam, że po tę książkę pobiegnę, polecę jak czarownica na miotle, natychmiast niemalże. I faktycznie tak się stało, to znaczy poszłam jak wściekła do, do tego świata książki i kupiłam wtedy trzy książki. Tę, Przewieszenie i Moje córki krowy. Ponieważ dwie pierwsze tak się mi nie spodobały, że na razie boję się zabrać za tę trzecią. Chociaż skądinąd słyszałam, że jest całkiem dobra. Zaczęłam ją czytać bardzo szybko i powiem wam, że zatrzymałam się. Czytałam ją, praktycznie przeczytałam ją w poczekalni u lekarza, ale jest tak denna, że przeczytałam ją chyba tylko dlatego, że zapomniałam, że mam e-booka. No i musiałam siedzieć w poczekalni u tego lekarza, bo byłam umierająca. Słuchajcie, no jest y, sześć kobiet. No, nietuzinkowych, ciekawych, naprawdę ciekawych. Ale jest to opowiedziane w sposób, który zupełnie do mnie nie przemawia. Znaczy, ta książka też nie jest jakoś rewelacyjnie wydana, ona ma to takie sympatyczne, mięciutkie, mięciutką okładkę, taką ala, ala przycięty zamszyk. Czy w sumie nie wiem, jak to się nazywa, musiałabym się mamy zapytać, bo ja strasznie lewa jestem, jeśli chodzi o tkaniny. No jest naprawdę bez, bez rewelacji. Przed każdą, przed biografią postaci mamy faktycznie zdjęcie. Sisi jest w węgierskim stroju koronacyjnym. Lubię to zdjęcie. Jest, jest całkiem, całkiem ładne. No nie wiem, Wiktoria... Sądzę, że to jest portret Winter, Winterhaltera. Przepraszam, bardzo, bardzo lubię tego portrecistę. I wydaje mi się, że z, u Winterhaltera mamy jeszcze portret przy biografii cesarzowej Eugenii. Zaraz wam pokażę. W ogóle to jest tak się ciągnie, ciągnie się każda ta opowieść jak flaki z olejem. Chociaż te kobiety miały ciekawe życie, to po prostu szło skonać. A, a słuchajcie, nie czytałam tego tylko jak byłam chora, bo jakbym zrozumiała, że po prostu brakło tego lucida interwalu. Tak, tutaj też mamy portret Winterhaltera. No, Natomiast, o Jezu, strasznie, strasznie. Natomiast tutaj, tu mamy w ogóle królowe ułożone chronologicznie. Nie pytajcie mnie, jak u, według jakiego klucza dobierano kolejność. Chyba zaczęto od Sisi. Mogłam to przeczytać w księgarni, ale jak tak to jest, jak człowiek jest pazerny, tak to jest. Chociaż nie, jest chronologicznie. Przyznam wam się, że tak mi się wydaje, bo na początku jest Katarzyna Medycejska, <laughs> na końcu królowa Elżbieta druga. Nie, jest, jest chronologicznie, mniej więcej. Mniej więcej chronologicznie, nie wiem, Maria Antonina jest zbyt oklepana. O, pokażę wam zdjęcia, które mnie osobiście, mnie osobiście urzekły. No zdjęcie Elżbiety tam brzydka nie jest. Przypomina mi moją ciotkę Astrid, królowa Belgów. Bardzo ładne, bardzo ładna, e, ładny portret. Sądzę, że olejny, ale aż tak się na sztuce nie znam, więc nie będę, nie będę z wami rozważać walorów artystycznych. Zyta, ostatnia cesarzowa Austrii, po Sisi, a później już nie było nikogo. Ona jest obecnie, z tego co pamiętam, służebnicą Bożą Kościoła katolickiego. Jej mąż, ostatni cesarz Austro-Węgier, został beatyfikowany, z tego co kojarzę. Natomiast w ich wojsku służył też, z tego co pamiętam, ojciec Karola Wojtyły, w związku z tym jak on spotkał Zytę, która żyła na wygnaniu, to powitał ją jako cesarzową swojego ojca. No w końcu pochodził z Galicji. A oczywiście słynny portret z gwiazdami Winterhaltera, jeśli chodzi o Sisi. Słuchajcie, moim zdaniem ta książka jest zdecydowanie ładniej wydana. Jakbym miała, ktoś mnie zapytał, którą książkę kupić na prezent, zdecydowanie wybrałabym tę. Jest w twardej oprawie. Jest też... Nie, jest po prostu ładnie wydana i jest naprawdę ciekawa. Minęło dwa lata i ja pamiętam, że mi się bardzo dobrze tę książkę czytało. Ani się nie czepiałam błędów merytorycznych. Zainteresowanych odsyłam do tekstu na blogu, bo pisałam o niej, zresztą fotorelacja również była. Natomiast ta książka jest momentami niekonsekwentna. Z tego co pamiętam, Sisi w jednym momencie, yy, znaczy autorka pisze, autorka zdaje się, Kristina, nigdy nie wiadomo w dzisiejszych czasach, ale załóżmy. Na jednej stronie pisze, że ma szesnaście lat, za chwilę pisząc o tym samym momencie, że ma piętnaście lat. Co mnie ukuło, to napisanie na blurbie o Aleksandrze Romanow. Nie spotkałam się chyba z tym nigdy. Znaczy Aleksandra Romanowa.
zwykle, ale nie wiem, być może prawdopodobnie jest to poprawne na pewno w obecnych czasach, ale zazgrzytało mi to w uszach, która jeszcze dodatkowo używa buduaru malwowego, podczas gdy wszystkie źródła wspominają o buduarze fiołkowym. Ja mieszkam na wsi, różnica między malwą a fiołkiem jest fundamentalna. Yy, tak. Nie, i bardzo mnie zawiodła ta książka, słuchajcie. Ona była w Biedronce. Chyba podejrzewam, że dalej jest, bo Biedronka też świński numer wychy, wywinęła. Najpierw napisała na swojej stronie internetowej, że książki będą <laughs> po czternaście złotych. Już zdążyliśmy przeżyć ci, którzy wydali kupę monet na tę książkę w cenie <laughs> regularnej. On się okazuje, że, że będzie dwadzieścia złotych taniej, także hello. A później dali ją za dwadzieścia pięć złotych, także mniejszy żal. Chociaż zawsze. I y, można ją kupić. Chociaż ja powiem wam naprawdę, jest sześć tych biografii ciekawych kobiet, bo i Krystyna Królowa Szwedzka, Sisi, Maria Teresa, Eugenia, Wiktoria Królowa Anglii, Aleksandra. One wszystkie miały bardzo ciekawe życie, o którym można super ciekawie napisać, z, który, z którego naprawdę można sklecić świetną powieść opartą na faktach. A ja na tej książce się tak nudziłam. Ja przed każdym sprawdzałam, ile mi jeszcze stron zostało do końca którego rozdziału i bardzo się nudziłam. Nie wiem, od czego to zależy. To znaczy, to nie jest w ogóle pierwsza książka autorki wydana po, w Polsce. Pierwsza, którą ja przeczytałam i zanosi się na razie, że ostatnia. Dzięki Bogu, że to nie jest jakaś seria, którą bym musiała kontynuować. Ale nie, nie, nie. Czy, czy jakichś się błędów merytorycznych poważnych dopatrzyłam? Słuchajcie, ja ledwo żyłam, ledwo się dociągnęłam piechotą do tego lekarza, bo nie chciałam nikogo fatygować. To był błąd. Ale nie padłam po drodze, także są plusy. Nie, nie. Rozwalę laptopa i to w ogóle będzie największy plus. Nie, odradzam ją. Naprawdę ją. Słuchajcie, moim zdaniem, o dziwo, ja mówię wszystkim, że moim zdaniem jest słaba. I tu słuchajcie, ja się naprawdę na tym znam, bo ja czytam tych biografii miliard. Tym bardziej o tych kobietach takich zbiorowych. Chociaż nie jestem feministką, nie, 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 nie. Natomiast o tą, jeżeli kto, w ogóle ona jest jeszcze do dostania, sądzę, że tak. Znowu jakiegoś wielkiego boomu na nią nie było. Jest ładna, solidna, ciekawa. Jak ktoś w ogóle chce zacząć przygodę z biografiami zbiorczymi, moim zdaniem to świetny pomysł. Naprawdę zobaczyć, że historia może być ciekawa. O, to taki mój ulubiony slogan ostatnio. E, tak.
Nie wiem, mam jeszcze kilka takich typów, co wybrać w tym samym przedziale cenowym, ewentualnie w tym samym zakresie tematycznym, także będę sobie Wam opowiadać. O ile przeżyję te kilka dni, bo ostatnio coś ciężko mi idzie. Pamiętajcie o moim apelu o psa. Bardzo by mi się przydał, naprawdę. To fajny jest pies, pilnowałby mi książek, jak mnie nie ma w domu, bo wydaje mi się, że ktoś mi kradnie. Tak, więc pozdrawiam wam <laughs> Was bardzo serdecznie i przepraszam, możliwe, że jeszcze do końca nie wyzdrowiałam. Trzymajcie się ciepło, pa!